Rozpalanie drewna od góry, znane od lat, ale nadal kontrowersyjne. Rozpalanie tą metodą nadal dla wielu użytkowników kominków jest jakąś magią, czymś niezrozumiałym, a czasami nawet wręcz niemożliwym. W tym filmie postaramy się jak najprościej pokazać Wam metodę rozpalania drewna od góry w kominkach. Przy tej metodzie załadujemy maksymalnie trzy czwarte wysokości paleniska. My korzystamy z podpałki ekologicznej. Są to wiórki z drewna nasączone woskiem. Metoda rozpalania od góry była znana w Niemczech już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Główne zalety tej metody to łatwiejsze rozpalanie stosu od góry, mniej szkodliwego dymu, więcej ciepła z tej samej porcji drewna, wyższe temperatury spalania już od pierwszych chwil po rozpaleniu, mniej smoły i sadzy. W czasie, kiedy w naszym biurze spala się w kominku, my podglądamy komin, żeby wiedzieć na bieżąco, jak to wygląda w kwestii ilości dymu ze spalanego drewna rozpalanego tą właśnie metodą. Przy tej technice rozpalania drewna załadunek jest relatywnie dosyć duży. Dzięki temu nie musimy często otwierać drzwiczek kominka celem dołożenia drewna. Stos rozpalony od góry od razu generuje wyższą temperaturę. Dzięki temu minimalizujemy ilość dymu na kominie. Cel osiągnięty. Cały stos zajął się od góry do dołu. To nie magia, to fizyka. Podsumowując, tak, drewno pali się z góry na dół, stos rozpala się w całości, temperatura spalania jest wysoka, kominek daje więcej ciepła. Dziękujemy za uwagę.